Witam Was serdecznie, z tej strony Bożydar Plackowski z kanału Jak Spawać Aluminium. Dzisiaj tak na szybko, bo widzę, że pomimo, że to jest mój pierwszy film, wzbudziłem duże zainteresowanie w komentarzach. Pytacie się o to, jaką spawarkę wybrać i dlaczego tą, a nie inną. Tam odpowiedziałem kilku chłopakom w komentarzach, że przede wszystkim ważne jest, najważniejsze przy zakupie spawarki jest jej cykl pracy. Jeśli znajdziecie spawarkę, która ma cykl pracy 35 albo 40%, to znaczy, że tą spawarką możecie spawać przez 3,5 albo 4 minuty, potem ona musi odpocząć na maksymalnym prądzie. Czyli na przykład Ideal 220, o ile dobrze pamiętam, tam mówiliśmy o Idealu chyba 220, o Magnumie THF 238 w ostatnim komentarzu. I ja znalazłem innego Magnuma Magnum 238 Pro LCD. I on na przykład ma cykl pracy na poziomie 60%, czyli 6 minut spawasz prądem 200 A. I doszukałem się też informacji, że on ma cykl pracy 100% na poziomie 130 A. Ideal na przykład w tym komentarzu jednym, tam chłopak mówił, że ma 220 A oferuje, ale w cyklu pracy 35%, czyli te 220 A masz tylko dostępne przez 3,5 minuty. Natomiast 60% Ideal ma przy 200 amperach, a 100% osiąga dopiero przy 120 amperach. Tamten Magnum THF 238 Pro LCD miał 100% przy 130 amperach. Czyli tu mamy 120 amper, tu mamy 130 amper w Magnumie. I teraz warto się zastanowić, jakiego rodzaju materiały będzie spawał. Bo jeśli będzie spawał trochę grubsze materiały, Magnumem na przykład, to owszem, brakuje Ci tej mocy na początku, powiedzmy, tych 220 amper, ale ja osobiście bym wolał kupić tą teoretycznie słabszą spawarkę z 200 amperami i jeśli już zdarzy mi się spawać grubszy materiał, to trochę go sobie podgrzeję jakimkolwiek palnikiem, nawet takim palnikiem małym, tym 500 ml, odpalanym na piezo starter, podgrzewam lekko do 100 stopni materiał i już mam tą temperaturę, gdzie mogę startować od 200 amper. Poza tym zawsze mogę zejść z częstotliwością do 40, 50, 60, 50, 40 Hz i wtedy też uzyskuję głębokie wtopienie. A poza tym w idealu jeszcze nie spawałem tego typu spawarkami, gdzie mamy balans ustawiany minus 5 do plus 5%. Jeśli jeszcze nie spawałeś tego typu spawarką, to też nie jesteśmy w stanie określić tego, jaki ten balans jest rzeczywiście. W Magnumie na przykład, albo w Spartusie 220, Spartus 225 Pro TIG ACDC, którego ja będę kupował. On jest trochę większy, to jest taki czarny z wyświetlaczem LCD.
On waży chyba 16 czy 18 kg i w tej spawarce, jak i w poprzedniej, mamy balans regulowany w pełnym zakresie, czyli od 10% do 99%. I tutaj doskonale wiemy, gdzie się obracamy z tym balansem. A na początku, jeśli nie miałeś do czynienia ze spawarką, która ma regulację minus 5 plus 5%, to tak naprawdę nie wiemy do końca, w którym miejscu ten balans jest skalibrowany w tej spawarce. Co znaczy minus 5 i plus 5%? Czy ona ze środka wchodzi w minus i w plus, czy na przykład ona jest gdzieś na skali tego balansu na samej górze i tam tylko masz minus 5% plus 5%, albo na samym dole nie, bo by Ci rozwaliło elektrodę. Ona będzie raczej właśnie w górnej części skali i to będzie wtedy minus 5 lub plus 5. Wtedy masz trochę małą możliwość regulacji tego balansu. Chyba że się mylę, bo tak jak mówię, nie spawałem nigdy spawarką, która ma regulację minus 5 plus 5%. Chyba że to polega na tym, że minus 5 plus 5% i ona wtedy w całym zakresie sobie chodzi. Ale też mi się sobie jest to trudno wyobrazić, skoro inni producenci proponują między 10 a 99%. Dlatego ja, jak będę brał spawarkę, już mam wybrany model, tylko czekam aż mi przyjdzie, a to trochę zajmie, bo ja jestem za granicą. Tego Spartusa TIG'a 225 LCD. On ma wszystkie parametry, które spełniają moje wymagania, czyli ma cykl pracy 60% i 100%, na 100% cyklu pracy ma aż 155 A. Czyli 155 amperami mogę spawać bez przerwy cały dzień. Gdzie żadna z dostępnych na rynku spawarek z tej średniej półki nie ma takich osiągnięć, jeśli chodzi o cykl pracy. Oczywiście ten Spartus jest droższy od tych wszystkich pozostałych, o których rozmawialiśmy do tej pory tutaj, bo kosztuje sam goły, bez żadnego zestawu, bez niczego 5300 zł, ale tu już mam i balans od 10 do 99%, częstotliwość od, zapomniałem teraz, chyba nawet od 10 do 250 Hz, no i ten cykl pracy, gdzie 100% wynosi 155 A. Także przede wszystkim zwracajcie uwagę na samym początku, jak szukacie spawarki, na tych stronach internetowych, w sklepach spawalniczych trudno jest się u niektórych producentów tego doszukać spawarek, bo oni to po prostu skrzętnie ukrywają, podają po prostu 60% 200 A, a 100% w różnych spawarkach się różni. Jedna ma 120 na 100%, druga ma 130, a na przykład ten Spartus, którego ja biorę, ma 155. I niektórzy to po prostu ukrywają, podają 60% 200 A jest i się wtedy cieszymy, bo mamy 200 A przez 6 minut, a potem okazuje się, że masz na przykład dostępny rzeczywisty ten prąd, gdzie możesz cały dzień spawać na przykład tylko 120 A, bo on ma 100% na 120 amperach. A ten Magnum THF 238 Pro LCD, on już ma to 100% na 130 amperach. Ten ideal jest z tych wszystkich trzech spawarek, o których teraz tutaj powiedziałem, 100% ma najniższy prąd spawania, bo ma tylko 120 A. I ja bym po prostu zrezygnował z tych 220 A na rzecz tego, że mam 100% cykl, troszkę większy, bo mam w tym THF-ie 238 na poziomie 130 A. A jeśli grubsze blachy muszę pospawać jakieś, to po prostu sobie ją na chwilę podgrzewam palnikiem za 20 zł z supermarketu i też nie powinno być problemu. Za to mam wyższy prąd spawania ciągłego po prostu, bez przerwy, to 130 A. Także na tą chwilę to chyba to wszystko. Po prostu sprawdzajcie dokładnie, szukajcie, jaki ma cykl pracy przy 100%. Jeśli ma 120 tak ideal, no to troszkę malutko jest, nie? Tak jak ja tego Spartusa, którego kupuję, on ma przy 100% aż 155 A. No i to mi się wydaje najrozsądniejszym rozwiązaniem. Też inna sprawa jest tego, jak te spawarki sprawują się w pracy po prostu. Rok, dwa, trzy, jak one będą wyglądały, nie? Ale to już jest temat na inny filmik. W tym momencie dziękuję Wam bardzo. Jak będą jakieś pytania, to bardzo chętnie Wam odpowiem. Na razie, trzymajcie się.